Biblia to zbiór ksiąg, które wielu zna ze względu na zawarte w nich nauki duchowe i moralne. Ale w swojej starożytnej mądrości prowadzi nas także w praktycznych obszarach życia, w tym w sprawach finansowych, w których w grę wchodzi bogactwo. Wyobraź sobie życie mężczyzn i kobiet w czasach biblijnych, od królów i kupców po prostych ludzi i robotników fizycznych. Każdy stawał przed wyzwaniami zarządzania zasobami, dbania o bogactwo, a przede wszystkim poszukiwania celu. W tym kontekście Biblia oferowała i nadal oferuje zasady, które kierują nie tylko tym, jak zarabiać pieniądze, ale przede wszystkim jak prowadzić życie finansowe, które ma sens w świetle wyższego celu. Pomyślmy na przykład o historii Józefa z Egiptu. Został sprzedany w niewolę przez własnych braci, przeżył trudne chwile, ale ostatecznie stał się drugim najpotężniejszym człowiekiem w Egipcie, pomagając uratować lud przed głodem. José jest przykładem tego, jak dobrobyt nie wynika tylko z okoliczności, ale z mądrości w korzystaniu z zasobów i możliwości, jakie mamy. Został genialnym administratorem, ponieważ wiedział, jak planować i oszczędzać w latach obfitości, aby zapewnić bezpieczeństwo w latach niedoboru. Zasada planowania i przygotowywania się na przyszłość to tylko jedna z cennych nauk, jakie znajdujemy w Biblii. Chcesz poznać sekret dostatniego życia? Pobierz e-book Generowanie Bogactwa już teraz, korzystając z linku w komentarzu i odkryj, jak stać się bogatym w zaledwie sześć miesięcy. Nie przegap tej okazji, aby odmienić swoje życie, zostało już niewiele jednostek. Inna poruszająca historia dotyczy Salomona, króla, który miał niezliczone bogactwa, ale który prosił Boga o mądrość, a nie o więcej bogactw. Salomon rozumiał, że aby prosperować, potrzebuje czegoś poza dobrami materialnymi. I tego właśnie uczy nas Biblia. Prawdziwy dobrobyt opiera się na mądrości, uczciwości i sercu chętnym do dawania. Nawet gdy złoto i srebro były w jego zasięgu, Salomon szukał przede wszystkim zrozumienia, pokazując, że droga do dobrobytu wiedzie przede wszystkim przez naszą mentalność i nasze wartości. Czego możemy się nauczyć z tych historii? Że Bóg nie potępia bogactwa, ale ostrzega nas przed niebezpieczeństwami życia skupiającego się wyłącznie na gromadzeniu. Zacznijmy od koncepcji nastawienia finansowego. Biblia uczy nas, że nasz sposób myślenia o pieniądzach ma ogromny wpływ na to, jak sobie z nimi radzimy. W Księdze Przysłów dwudziestego trzeciego rozdziału siódmych wersów czytamy, że jak człowiek myśli w swoim sercu, takim jest.
Oznacza to, że jeśli postrzegamy pieniądze jako coś, co nas dominuje, lub jeśli dominuje w nas strach przed ich utratą, staniemy się zakładnikami mentalności niedoboru i niepokoju. Kiedy jednak kultywujemy nastawienie oparte na wdzięczności i odpowiedzialności, zaczynamy postrzegać pieniądze jako błogosławieństwo i narzędzie czynienia dobra. Współczesnym przykładem może być osoba, która zamiast kompulsywnie wydawać lub gromadzić bez celu, postanawia zaplanować swoje wydatki i zainwestować w rzeczy, które naprawdę zmieniają życie ich i tych, których kochają. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że prawdziwy dobrobyt wykracza poza pieniądze i wymaga prowadzenia życia mającego cel i znaczenie? Jak wyglądałoby twoje życie finansowe, gdyby te wartości kierowały każdą twoją decyzją? Kolejną podstawową zasadą jest hojność. Biblia wyjaśnia w kilku miejscach. Więcej radości jest z dawania niż z otrzymywania. Dzieje apostolskie dwudziestego trzydziestego piątego. Kiedy jesteśmy hojni, stwarzamy przestrzeń, aby obfitość napłynęła do naszego życia. I nie chodzi tylko o przekazywanie dużych kwot. W biblijnej hojności chodzi bardziej o serce stojące za gestem niż o samą wartość. Dawanie nie oznacza tylko pomagania finansowego. Może to być wyraz wsparcia, upominek dla osoby potrzebującej lub gest życzliwości. Współczesnym przykładem są ludzie, którzy przekazują część swoich dochodów na cele, które uważają za ważne, lub którzy inwestują czas i umiejętności, aby pomagać innym, żyjąc po to, aby czynić dobro. Ta hojność jest nagradzana na wiele sposobów, nie tylko materialnie, ale także poczuciem spokoju i celu. Oszczędności i inwestycje to kolejne praktyki, do których zachęca Biblia. W Księdze Przysłów dwudziestego pierwszego dwudziestego znajdujemy następującą lekcję. W domu mądrego przechowywane są skarby i żywność, lecz głupi pożera wszystko, co może. Werset ten przypomina nam o znaczeniu oszczędzania i myślenia o przyszłości. Chodzi o to, że powinniśmy mądrze wykorzystywać to, co mamy dzisiaj, aby przygotować się na jutro. Podobnie jak Józef, gdy gromadził zboże w latach obfitości, tak i my jesteśmy wezwani do tworzenia rezerwy na czasy potrzeby. Dziś może to oznaczać utworzenie funduszu awaryjnego, inwestowanie w edukację lub biznes, który może generować przyszłe dochody. Mądre inwestowanie to także sposób na to, aby pieniądze nadal przynosiły owoce, co zapewnia nam bezpieczeństwo i pozwala snuć plany bez nadmiernego martwienia się nieprzewidzianymi zdarzeniami. Zarządzanie długiem to kwestia szeroko omawiana w Biblii. W Księdze Przysłów dwudziestu dwa siedem czytamy, że bogaty panuje nad biednymi, a pożyczający jest niewolnikiem pożyczającego.
Ten werset ostrzega nas przed ciężarem długu w naszym życiu. Dług, jeśli nie jest kontrolowany, może nas uwięzić i odciągnąć od naszych celów i marzeń. Biblijna rada brzmi: unikaj niepotrzebnych długów, a jeśli są nieuniknione, spłacaj je jak najszybciej. Osoba, która stara się spłacić swoje długi, szuka wolności, a co więcej, wykazuje zaangażowanie w odpowiedzialność finansową. W dzisiejszym świecie można to wyrazić poprzez takie praktyki jak świadome korzystanie z kart kredytowych, planowanie płatności i zobowiązanie się do tego, że nie będziesz wydawać więcej niż zarabiasz. Jeden z najdobitniejszych przykładów wpływu myśli i sposobu myślenia na nasze życie finansowe pochodzi z Księgi Przysłów dwudziestego trzeciego, siedem, gdzie czytamy: jak człowiek myśli w swoim sercu, taki jest. Werset ten uczy nas, że sposób, w jaki postrzegamy pieniądze i zasoby, bezpośrednio wpływa na naszą rzeczywistość finansową. Wyobraź sobie osobę, która nieustannie martwi się brakiem pieniędzy lub dla której pieniądze są czymś odległym, prawie nieosiągalnym. Tego typu myślenie może stać się niewidzialną barierą, ograniczającą możliwości i generującą niepokój. Z drugiej strony pozytywne i świadome podejście do finansów otwiera przestrzeń na bardziej asertywne decyzje i zdrowszą relację z pieniędzmi. Hojność jest także głównym tematem Pisma Świętego. W drugim Koryntianin dziewięć osiem znajdujemy obietnicę, że Bóg może udzielić wam wszelkiej łaski, abyście we wszystkim i w każdym czasie, mając wszystko, czego potrzebujecie, obfitowali we wszelkie dobre uczynki. Werset ten podkreśla, że hojność jest nagradzana przez Boga. Doskonałym przykładem jest historia wdowy z Sarepty. W czasach skrajnego niedoboru podzieliła się tą odrobiną z prorokiem Eliaszem, a w zamian Bóg zadbał o to, aby jej zapasy nigdy nie wyczerpały się podczas suszy. Ten przykład pokazuje, że akt dawania z otwartym sercem i wiarą generuje obfitość, która wykracza poza materialną. Jest to dowód na to, że hojność łączy nas z boskim strumieniem zaopatrzenia. Kiedy myślisz o hojności, co przychodzi ci na myśl? Jakby to było stosować hojność nie tylko jako czyn, ale jako styl życia, który bezpośrednio wpływa na twoje finanse? Przypowieść o talentach, zapisana w Ewangelii według Mateusza dwadzieścia pięć, czternaście trzydzieści, to jedna z najpotężniejszych lekcji na temat tego, jak ważne jest mądre, odważne i odpowiedzialne zarządzanie naszymi zasobami. W tej historii Pan powierza różne ilości talentów, wówczas znaczną jednostkę pieniężną, trzem sługom przed wyruszeniem w długą podróż. Dwóch ze sług inwestuje i pomnaża otrzymaną wartość, zaś trzeci, zdominowany strachem, zakopuje swój talent, zwracając go dokładnie takim, jakim go otrzymał.
Po powrocie Pan chwali tych, którzy mieli inicjatywę pomnażania swoich talentów, surowo jednak upomina tych, którzy nie zrobili nic innego, jak tylko zatrzymali to, co mieli. Ta przypowieść uczy nas, że Bóg obdarza nas zasobami, umiejętnościami i możliwościami, oczekując, że wykorzystamy je produktywnie, przyczyniając się zarówno do własnego rozwoju, jak i dobrobytu innych. Kiedy ze strachu lub niepewności nie stosujemy tego, co otrzymujemy, w rzeczywistości marnujemy potencjał, który Bóg umieścił w naszych rękach. Przesłanie jest jasne. Dary i zasoby, które posiadamy, mają swój cel, a cel ten można osiągnąć tylko wtedy, gdy jesteśmy gotowi je pomnożyć, nawet jeśli wymaga to wiary i wysiłku. Ponadto przypowieść o talentach ostrzega nas także przed paraliżem wywołanym strachem. Sługa, który ukrywa swój talent, postępuje w ten sposób ze strachu, że zawiedzie lub sprawi niezadowolenie swojemu panu. Ale taka postawa prowadzi go na ścieżkę stagnacji i straty. W przeciwieństwie do nich pozostali słudzy podejmują ryzyko i zobowiązują się robić wszystko, co w ich mocy, korzystając z tego, co otrzymali, otrzymując nagrodę nie tylko finansową, ale także odnowionym zaufaniem swego pana. Ten aspekt przypowieści podkreśla, że w życiu jesteśmy wezwani do przezwyciężenia naszych lęków, zaufania naszym umiejętnościom i dążenia do zrobienia więcej, korzystając z tego, co mamy. Lekcja dotyczy naszego życia i sposobu, w jaki radzimy sobie z naszymi darami, czy to materialnymi, intelektualnymi, czy duchowymi. Często kusi nas, aby zakopać nasze talenty ze strachu przed porażką lub ujawnieniem się. Ale ten wybór jest sprzeczny z oczekiwaniami wzrostu, jakie Bóg ma dla każdego z nas. Zamiast zakopywać nasze zasoby, musimy postępować jak słudzy, którzy odważyli się inwestować, rozumiejąc, że proces pomnażania niesie ze sobą wyzwania, ale także generuje trwałe i satysfakcjonujące owoce. Dlatego przypowieść o talentach zachęca nas do życia w działaniu i odpowiedzialności. Nie zostaliśmy stworzeni, aby żyć w stagnacji, ale aby rozkwitać i pomagać innym. Każdy zasób, każda umiejętność i każda szansa jest boskim darem, którego należy używać w sposób celowy i intencji. Kiedy wykorzystujemy to, co otrzymaliśmy do rozwoju i służenia, żyjemy zgodnie z wolą Boga i dzięki temu możemy doświadczyć życia pełnego sensu, wkładu i satysfakcji. Te biblijne przykłady, siła myślenia w Księdze Przysłów, błogosławieństwo hojności w liście do Koryntian, ostrzeżenie przed bałwochwalstwem pieniędzy u Mateusza i mądrość pomnażania talentów w przypowieści to nie tylko starożytne lekcje. Są to ponadczasowe wytyczne, które pokazują nam, jak można osiągnąć dostatnie i zrównoważone życie finansowe, jeśli będziemy postępować zgodnie z wartościami, których uczy nas Bóg.
Te historie przypominają, że kiedy zastosujemy boskie zasady w naszych finansach, będziemy w stanie doświadczyć dobrobytu, który wykracza poza materialny i całkowicie przemienia nasze życie. Aby biblijne zasady finansowe stały się czymś więcej niż tylko ideami, musimy stosować je w praktyczny sposób w codziennym życiu. To moment, w którym teoria zamienia się w działanie, a każda decyzja finansowa zaczyna odzwierciedlać biblijne wartości i nauki. Zmiany często zaczynają się od małych kroków, które stopniowo prowadzą nas do nowego sposobu życia i radzenia sobie z pieniędzmi. Każdy etap tego praktycznego zastosowania jest jak cegła, która ułożona na drugiej buduje solidny fundament zrównoważonego i dostatniego życia finansowego. Pierwszym krokiem jest przeprowadzenie szczegółowej oceny finansowej. Tak jak podróżny musi znać punkt początkowy, aby wytyczyć swoją ścieżkę, tak samo ważne jest, aby dobrze rozumieć swoją obecną sytuację finansową. Obejmuje to wypisanie wszystkich miesięcznych zarobków i wydatków, zarówno dużych, jak i małych. Wiele osób jest zaskoczonych, gdy dowiaduje się, na co idą każdy grosz. Czasami niewielkie, pozornie nieszkodliwe wydatki sumują się i stanowią znaczną część budżetu. Dokonując tej analizy, uzyskujemy realistyczny i obiektywny obraz naszej sytuacji, który jest niezbędny do podejmowania bardziej świadomych decyzji. Mając już w ręku tę panoramę, kolejnym krokiem jest ustalenie celów finansowych. Biblia uczy nas, jak ważne jest planowanie i wyznaczanie celów. W Ewangelii Łukasza czternastego dwadzieścia osiem czytamy: Który z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów, aby zobaczyć, czy wystarczy mu na jej dokończenie? Podobnie wyznaczanie celów finansowych jest jak definiowanie mapy, która poprowadzi nas w kierunku dobrobytu. Cele te muszą być realistyczne i zgodne z naszymi wartościami. Zamiast skupiać się wyłącznie na gromadzeniu pieniędzy, możemy wyznaczyć cele, które przyniosą prawdziwą satysfakcję i spokój, takie jak budowanie funduszu awaryjnego, oszczędzanie na edukację naszych dzieci, a nawet wspieranie celów, w które wierzymy. Po ustaleniu celów nadszedł czas na podjęcie działań. Podjęcie konkretnych działań oznacza dokonanie praktycznych zmian w życiu codziennym, aby osiągnąć te cele. Jeśli celem jest oszczędzanie pieniędzy, może to obejmować przyjęcie nawyków, takich jak gotowanie w domu zamiast jedzenia poza domem, unikanie zakupów pod wpływem impulsu i szukanie alternatywnych sposobów spędzania wolnego czasu, które nie obciążają kieszeni.
Jeśli celem są inwestycje, ważne jest poszukiwanie wiedzy i zrozumienie dostępnych opcji, zawsze zgodnie z naszą tolerancją ryzyka i długoterminową wizją. Każde działanie, niezależnie od tego jak małe, przybliża nas do naszych celów i wzmacnia nasze zaangażowanie w odpowiedzialność finansową. Jednak droga do dobrobytu finansowego to proces ciągły, który wymaga monitorowania i dostosowywania. Tak jak biblijni rolnicy musieli pielęgnować swoje uprawy, sprawdzać glebę, wodę i pogodę, tak my również musimy śledzić postępy w realizacji naszych celów. Budżet lub plan finansowy, który kiedyś działał dobrze, może wymagać dostosowań w miarę zmian w życiu. Niespodziewane wydatki, zmiany dochodów i nowe cele mogą zmienić bieg i nie ma w tym nic złego. Ważne jest, aby zachować elastyczność i zaangażowanie w osiągnięcie celu końcowego. Okresowy przegląd planu finansowego pozwala nam świętować osiągnięcia i korygować odstępstwa, zapewniając, że pozostajemy na właściwej drodze. Praktyczne zastosowanie nauk biblijnych w finansach wymaga cierpliwości i wytrwałości. Nie jest to proces, który przyniesie natychmiastowe rezultaty, ale z biegiem czasu każdy krok podjęty we właściwym kierunku przyniesie trwałe korzyści. Życie według tych zasad pozwala nam zbudować solidne i celowe życie finansowe, w którym pieniądze nie są tylko środkiem do zdobywania rzeczy, ale narzędziem do budowania satysfakcjonującego życia w zgodzie z wartościami, które są naprawdę ważne. Kiedy zdecydujemy się żyć zgodnie z biblijnymi zasadami finansowymi, korzyści wykraczają poza korzyści materialne. Jest to całkowita transformacja, która wpływa na wszystkie obszary naszego życia, przynosząc dobrobyt, wewnętrzny spokój i głębokie poczucie celu. Kiedy stosujemy te nauki, doświadczamy dobrobytu, który objawia się dobrobytem emocjonalnym, duchowym i oczywiście finansowym. Owoce tej ścieżki są zauważalne i trwałe, a każda korzyść odzwierciedla siłę życia w zgodzie z mądrością, która wykracza poza czas. Co więcej, zastosowanie zasad biblijnych w finansach przynosi wewnętrzny spokój, który jest rzadkością w tak konsumpcyjnym i bezpośrednim społeczeństwie. Kiedy uwolnimy się od konieczności nadmiernego wydawania pieniędzy lub życia z pieniędzy, odnajdujemy wewnętrzną równowagę, która pozwala nam żyć bez ciężaru niepokojów finansowych. To spokój wynikający z wiedzy, że jesteśmy wierni głębszym wartościom, a nie tylko pragnieniu posiadania. Jedną z największych korzyści płynących z życia według biblijnych zasad finansowych jest głęboka satysfakcja płynąca ze świadomości, że jesteśmy zjednoczeni z wyższym celem.
Kiedy wykorzystujemy zasoby powierzone nam przez Boga w dobrym celu, czy to pomagając komuś w potrzebie, czy inwestując w cele, które uważamy za wartościowe, doświadczamy prawdziwego spełnienia, czegoś, czego nie może zapewnić żadna wartość pieniężna. Ostatecznie te korzyści, dobrobyt, satysfakcja, pokój i równowaga są owocami życia wiarą i dyscypliną. Każdy wybór finansowy staje się aktem oddania i odzwierciedleniem naszej relacji z Bogiem, pokazując, że nasze bogactwo nie ogranicza się do tego, co gromadzimy, ale do pozytywnego wpływu, jaki wywieramy na świat. Żyjąc w ten sposób, zdajemy sobie sprawę, że nasze dziedzictwo wykracza poza dobra materialne, osiągając wieczne znaczenie, dostosowując się do woli Bożej i przyczyniając się do tworzenia bardziej sprawiedliwej i pełnej miłości rzeczywistości. I koniecznie zajrzyjcie do e-booka dostępnego w pierwszym przypiętym komentarzu. Odkrywamy w nim strategię, jak osiągnąć bogactwo w ciągu zaledwie sześciu miesięcy. Tak, zgadza się. To wyjątkowa okazja. Dostępna jest niewielka liczba jednostek, więc skorzystaj z niej i pobierz, aby poznać cenne techniki, które w krótkim czasie mogą odmienić Twoje życie finansowe. Chcemy także podziękować Ci za to, że dotrwałeś do tego momentu. Skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować nasz kanał i mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z naszych materiałów.